Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie poświęcone będzie artykułowi 113 ustawy o podatku od towarów i usług. Przypomnę, że jest to przepis wprowadzający takie zwolnienie quasi-podmiotowe w tym podatku, a ze strony widzów wielokrotnie sugerowano, abym ten problem, przynajmniej niektóre zagadnienia związane z tym przepisem omówił. Tych podmiotów jest bardzo dużo. W ogóle nie ma niestety do tej pory rejestru podatników zwolnionych od podatku. Jest rejestr podatników zarejestrowanych jako podatnik VAT zwolniony, ale zacznę od tego. Podmiot, który jest zwolniony na podstawie tego przepisu, nie ma obowiązku rejestracji ani jakiegokolwiek zaanonsowania swojej obecności. I oczywiście formalnie może się zarejestrować i wtedy rejestracja jest jako podatnik VAT zwolniony, ale ilość tych podmiotów zarejestrowanych nie oddaje rzeczywistej wielkości populacji, którą tworzą te podmioty. Szacunki są rozbieżne, nawet od kilkuset tysięcy do prawie 2 milionów. Zresztą te podmioty istnieją, potem znikają. Niekiedy nawet podatnicy nie mają świadomości, że są podatnikami i że objęte są ex lege tym zwolnieniem. To, co dzisiaj chciałbym poruszyć, prawdopodobnie będziemy to kontynuować również za tydzień, to podstawowa przesłanka. Podmiot ten, aby być objętym, bo to jest skutek ex lege, zwolnienie z podatku wartości sprzedaży w granicach do 200 tysięcy złotych rocznie, to jest kwota netto, jest zwolnieniem, które obowiązuje, tak, bo to zwolnienie obowiązuje, a nie jest prawem, tylko podatników mających miejsce siedziby na terytorium Polski. Czyli tylko wtedy, kiedy mają siedzibę na terytorium Polski, są adresatami tego przepisu. To jest bardzo ważne, bo siedziba działalności gospodarczej ma tu kluczowe znaczenie, czyli każda inna podmiotowość. A przypomnę, że To jest ta mocna podmiotowość, ta najmocniejsza, bo oczywiście są również słabsze podmiotowości, takie jak stałe miejsce prowadzenia działalności, inne, czyli niestałe miejsce prowadzenia działalności oraz rejestracja, czyli podmiot może być dlatego podatnikiem, że jest zarejestrowany jako podatnik, a nie ma na terytorium Polski ani miejsca siedziby, ani stałego miejsca prowadzenia działalności, a nawet innego miejsca, czyli niestałego miejsca prowadzenia działalności i może być wyłącznie podmiotem zarejestrowanym. Paradoks polega na tym, że podatnikiem jest również podmiot, który nie ma żadnej z tych cech, a wykona czynność podlegającą opodatkowaniu, której miejscem jest terytorium naszego kraju. Każdy importer towarów jest podatnikiem i sam import powoduje, że staje się podmiotem z tytułu tego zdarzenia. Podmiotowość w tym podatku jest rzeczą dość skomplikowaną, stąd też nie będę teraz rozwijał tego wątku. Ważne, żeby zapamiętać, tylko siedziba działalności gospodarczej danego podmiotu decyduje o tym, że ma do niego zastosowanie artykuł 113. Tu część podatników zadaje takie dość oczywiste pytanie, ze względu na definicję z miejsca, znaczy siedziby działalności gospodarczej. Ja przypomnę, że ta definicja jest w artykule 200, w rozporządzeniu wykonawczym 282, gdzie jest to tak zwana siedziba, miejsce podejmowania decyzji głównego zarządu. No, a niekiedy po prostu podatnik nie ma żadnego głównego zarządu, nie ma nawet przedsiębiorstwa, jest po prostu jego działalność, jest działalnością osoby fizycznej i wtedy, jeżeli podmiot ten nie ma stałego, nie ma miejsca działalności gospodarczej, siedziby działalności gospodarczej, o jego podmiotowości, tej mocnej podmiotowości decyduje stałe miejsce zamieszkania lub zwykłe miejsce pobytu. I jeżeli osoba ta nie ma stałego miejsca zamieszkania, ani zwykłego, ani jednego, ani drugiego, ani trzeciego, czyli ani stałego miejsca zamieszkania, ani zwykłego miejsca pobytu, ani oczywiście siedziby działalności, no to oczywiście do niej przepis ten nie ma zastosowania. Ale co by było, gdyby ten podmiot miał jednak stałe miejsce zamieszkania lub zwykłe miejsce pobytu na terytorium Polski, czyli nie miał siedziby w rozumieniu tym funkcjonalnym, bo tak ta siedziba jest rozumiana, natomiast miał po prostu stałe miejsce pobytu lub stałe miejsce zamieszkania. I oczywiście tu odpowiedź jest pozytywna. Zresztą najczęściej to właśnie do tego się sprowadza. Bo przecież to są na przykład samozatrudnieni, którzy są podatnikami, prowadzą działalność gospodarczą, ale nie posiadają przedsiębiorstwa i samemu i wykonują oraz zarządzają swoją działalnością osobiście, bez wykorzystania jakichkolwiek innych urządzeń, co najwyżej posiadają sprzęt, a niekiedy nawet ten sprzęt nie jest konieczny dla wykonywania działalności. Czyli można przyjąć, że pod tym pojęciem siedziby działalności gospodarczej, jeżeli ten podmiot jednak nie ma siedziby, natomiast ma stałe miejsce zamieszkania lub zwykłe miejsce pobytu na terytorium Polski, to zgodnie zresztą z funkcjonalnym rozumieniem tego przepisu jest to do tego podmiotu stosuje się ów przepis. Przepis ten wymaga, aby podmiot ten osiągnął wartość sprzedaży, bo zwolnienie nie ma charakteru podmiotowego, ono ma podmiotowo-przedmiotowy. Zwolnienie tego podmiotu jest w zakresie wartości sprzedaży, a pod pojęciem wartości sprzedaży rozumie się dostawę odpłatną dostawę towarów lub odpłatne świadczenie usług na terytorium kraju oraz eksport towarów i dostawę wewnątrzwspólnotową towarów. I jeżeli podmiot ten chce, znaczy jeżeli ten chce, ma możliwość skorzystania z tego zwolnienia, to oczywiście wtedy, kiedy te czynności mają miejsce. To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, że jeżeli ten podmiot wykonuje czynności poza terytorium kraju, czyli ma dostawę lub świadczenie usług, którego miejscem świadczenia jest inne państwo niż Polska, wówczas ten przepis nie ma zastosowania. To też jest podatnik, ale wartość sprzedaży nie obejmuje, to jest czynności niepodlegających opodatkowaniu ze względu na miejsce świadczenia. Natomiast ta zwolnienie nie dotyczy innych czynności, które rodzą skutek podmiotowy, czyli ten podmiot staje się podatnikiem niezwolnionym, jeżeli mimo tego zwolnienia wykonuje takie czynności jak oczywiście import towarów, Import usług i co bardzo ważne, że nabycie towarów, kiedy podatnikiem jest nabywca oraz odwrotne obciążenie usługowe. Już wiemy, że już go w takim zakresie jak poprzednio nie ma, ale wiemy, że niedawno wróciło odwrotne obciążenie krajowe w stosunku do, w bardzo wąskim zakresie, bo praw do emisji gazów cieplarnianych, ale jednak wróciło. I w związku z tym teoretycznie ten podmiot może być podatnikiem z tytułu krajowego odwrotnego obciążenia, ale przede wszystkim transgranicznego odwrotnego obciążenia z tytułu nabycia, znaczy dostawy towarów na terytorium kraju. I co jeszcze dodatkowo istotne, ten podmiot może być podatnikiem z tytułu WNT. Tak samo. I oczywiście w zakresie tych czynności on nie jest zwolniony i dotyczy to tylko ten, pamiętajmy, że jedynym wyjątkiem w tym przypadku jest limit 50 tysięcy dotyczący nabycia wewnątrzwspólnotowego towarów. Jeżeli podmiot ten spełnia cechy, jest zwolniony na podstawie artykułu 113, ale osiąga przychody, osiąga wartość zakupów, no bo to są nabycie, to są dla kogoś przychody, dla niego zakupy do 50 tysięcy złotych, to w tym zakresie nie występuje u niego nabycie wewnątrzwspólnotowe towarów. To jest oczywiście limit roczny. Czemu to jest ważne? Bo podmioty zwolnione na podstawie 113 mogą być zarówno podmiotami składającymi deklarację VAT 9M, ale także VAT 8, bo czyli to nie jest tak proste, że tylko jeden rodzaj deklaracji występuje, albo te podmioty mogą nie składać w ogóle deklaracji. Bo jeżeli jedynymi czynnościami tego podmiotu byłby import towarów rozliczany na zasadach ogólnych oraz sprzedaż towarów na terytorium kraju, wówczas ten podmiot nie będzie składał jakiejkolwiek deklaracji, ponieważ podatek należny z tytułu nabycia w imporcie, rozliczany na zasadach ogólnych w imporcie, nie podlega deklarowaniu po stronie podatku należnego, ani ewidencjonowaniu. Dochodzimy tu do kluczowego pojęcia, jakim jest definicja owego limitu. Ten limit to jest oczywiście limit netto, i jeżeli w poprzednim roku podatkowym, ten rokiem jest w tym przypadku zawsze rok kalendarzowy, podmiot ten nie przekroczył 200 tysięcy złotych wartości sprzedaży. To nie jest pełna wartość sprzedaży. Ją się pomniejsza określone wielkości. Po pierwsze pomniejsza się o dostawę wewnątrzwspólnotową, o eksport towarów oraz o sprzedaż towarów i usług zaliczanych u podatnika do środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych. Czyli mówiąc tak obrazowo, sprzedaż własnego majątku też nie jest wliczana do tego limitu oraz nie jest wliczana wartość usług związanych z nieruchomościami lub wartość usług finansowych lub ubezpieczeniowych, jeżeli te usługi, czyli co do zasady usługi zwolnione, bo to są usługi zwolnione związane z nieruchomościami, czynność, transakcje, tam uwaga, tam jest słowo transakcje, czyli również dostawa towaru związana z nieruchomościami nie podlega, znaczy nie wliczana jest do tego limitu, czyli jest wyłączana z rzeczywistej wartości sprzedaży. Gorzej, że oczywiście jak te czynności byłyby opodatkowane, bo czynności związane z nieruchomościami oczywiście mogą być opodatkowane i wtedy do tego limitu wchodzą. Natomiast usługi finansowe też, tam jest odwołanie bezpośrednio wyłącznie do usług zwolnionych finansowych i ubezpieczeniowych. No i trzeba odpowiedzieć na pytanie, kiedy te trzy grupy usług, zwolnione usługi związane z nieruchomościami, <clears throat> związane usługi finansowe oraz usługi ubezpieczeniowe, kiedy są włączane do limitu, kiedy stanowią, tak, włączane są do limitu. Te usługi są włączane do limitu wtedy, kiedy stanowią dla tego podmiotu czynność niepomocniczą, bo są wyłączane, gdy są czynnością pomocniczą. Czyli jeżeli ktoś wykonuje tam incydentalnie albo incydentalnie w związku z innymi czynnościami, na przykład usługę finansową, na przykład refakturuje ubezpieczenie, to oczywiście on nie bierze pod uwagę tej wartości w limicie 200 tysięcy złotych, ale gdy to nie jest dla niego działalność pomocnicza, czyli istotą jego działalności, niekoniecznie głównej, jest na przykład świadczenie usług ubezpieczeniowych, pośrednictwo finansowe czy wynajem lokali mieszkalnych, wówczas ten podmiot wlicza, bierze pod uwagę wartość tych usług, określając limit ewentualne przekroczenie limitu 200 tysięcy złotych, które to limit jest podstawą zastosowania tego zwolnienia. Tu skończąc ten wątek, chcę tylko dodać, że ten przepis ma zastosowanie również w przypadku podmiotów rozpoczynających działalność. To jest artykuł 113 ustęp 9, który mówi, że podmiot, przecież, który rozpoczyna wykonywanie czynności, no nie ma bazowej, czyli zeszłorocznej wartości sprzedaży i on jest zwolniony też w granicach tego limitu, tylko limitu definiowanego proporcjonalnie, czyli w proporcji do okresu, w którym on rozpoczął wykonanie czynności, czyli wraz z upływem czasu limit ten się kurczy. No bardzo prosto go policzyć, podzielić 200 tysięcy przez 365 lub 366, a następnie pomnożyć przez ilość dni, które są od dnia rozpoczęcia wykonywania czynności do końca roku. I w tym limicie, takim gasnącym, podatnik jest też zwolniony, ten, który rozpoczyna działalność. Wiadomo, że on w przyszłym roku na pewno, jeżeli prawdopodobnie może być już podatnikiem, tak samo podatnikiem zwolnionym, czyli objętym tym zwolnieniem, jeżeli wykonywał wyłącznie czynności zwolnione. Bo jeżeli łącznie z czynnościami zwolnionymi i opodatkowanymi, bo przekroczył ów limit, w sumie nie przekroczy dla roku bazowego 200 tysięcy złotych, to oczywiście staje się on znowuż ex lege od 1 stycznia zwolniony od podatku. I tu jest problem, który zresztą poruszę, to jest bardzo, bardzo skomplikowana materia, który poruszę już w następnym naszym spotkaniu, czy podmiot, który już został opodatkowany, czyli w zeszłym roku był opodatkowany, czy on może, oczywiście jeżeli nie przekroczył kwoty 200 tysięcy złotych, tak rozumianej, no to oczywiście jest zwolniony z mocy prawa, ale tam pojawia się przepis, który uprawnia do wyboru, do wyboru opodatkowania. Czyli podatnik może zrezygnować z tego zwolnienia. No i pytanie, czy on powinien powtarzać ten wybór, jeżeli on wybrał zwolnienie w okresie, który stał się okresem bazowym, Ponieważ nie był już wcześniej opodatkowany, bo przecież podatnik to jest, ten problem jest dość złożony, bo podatnik z mocy prawa jest zwolniony, ale on może z tego zwolnienia zrezygnować, czyli wybrać opodatkowanie. Na tym polega ów niuans prawny tego zagadnienia, ale o tym to już odpowiem Państwu następnym razem. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do widzenia.